Dzień dobry, lwy. No, naczekałyście się, wiem, ale jestem. Witam na moim kanale Zapytaj Tarota. Przychodzę do Was z czytaniem na wrzesień 2023. Dziękuję za Wasze komentarze, subskrypcje, wszystkie lajki i ślady, że byliście. I proszę o jeszcze, mówcie znajomym, że jest taki kanał. To, że jesteście, niezmiernie mnie uskrzydla i powoduje, że z jeszcze większym entuzjazmem jestem obecna na kanale i chce mi się robić te filmiki. Pamiętajcie, że czytania są ogólne, więc nie będą zawsze z Tobą rezonowały. Dostałam takiego właśnie taki komentarz, że początkowo wszystko się zgadza, a potem nic. Ale nas jest tutaj bardzo dużo osób i nie ma takiej możliwości, żeby do każdego to czytanie przemówiło. Wystarczy, może masz usłyszeć jedno słowo, jedno zdanie, które w jakikolwiek sposób Cię zainspiruje albo skłoni do czegoś, to już jest czytanie dla Ciebie. Tak? Bierz to, co z Tobą współgra, a to, co nie, to zostaw. A właśnie, bo przy raku zapomniałam. Namawiam Was do obejrzenia filmiku tam, gdzie zobaczyć, jakie masz znaki zodiaku w ascendencie i w ważnych planetach osobistych. Opis będzie, Boże, link będzie w opisie filmu. Tak samo kontakt do mnie. To co, lwy? Lecimy! Dla lwa na wrzesień, jakie energie 2023? Praca, finanse, kochankowie, emocje, uczucia, dwójka mieczy, <laughs> prawo niespodzianki, czyli co Was może zaskoczyć, ósemka buław, Wasza postawa i nastawienie, dziesiątka kielichów. No. Co robić? Królowa kielichów. A czego nie robić? As mieczy. Lwy nie myślą. Nie myślimy we wrześniu, tylko czujemy. I karta na wrzesień dla lwa to król buław. Dynamicznie lwy. Nie wiem, po co nam ta dwójka mieczy. Mówię nam, bo sama jestem lwicą i w ascendencie mam jeszcze lwa, wyobrażacie sobie? <laughs> Na szczęście mam księżyc, w księżycu mam pannę, więc to mnie jakoś trzyma w jak tak zwanym pionie. Ale dość prywaty.
Od czego by tu zacząć? No dobrze. Weźmy lwy od nastawienia na miesiąc wrzesień. Nasza postawa i nastawienie będzie dobre. Będziemy skoncentrowani na to, aby w naszych domach dobrze się działo, aby była miła atmosfera, będą dla nas ważne sprawy rodzinne, ale też taka obfitość ogólna, żeby nam się właśnie, chcemy mieć poczucie, że nam się dobrze żyje w dziesiątce. Potem przejdziemy do asa, bo to jest też zakończenie jakiegoś cyklu. Dużo jest kart kończących cykl, bo pamiętajcie, lwy, że 15 września kończymy rok numerologiczny i wchodzimy w numerologii w 2024. Więc też będziemy skłonni do takiego podsumowywania, jakie jest to moje życie. I stwierdzimy generalnie, lwy, że nie jest tak źle, a nawet dobrze. I będziemy dobrze nastawieni, będzie od nas bił optymizm i też będziemy skoncentrowani na tym, abyśmy to my byli zadowoleni. Fajny, już teraz kiedyś to się mówiło, zdrowy egoizm. Ja w ogóle nie używam słowa egoizm. Pamiętajcie, lwy, to jest nasze życie. Ja już mam sporo lat i im bardziej jestem dojrzałą, dorosłą kobietą, to wiem, jak bardzo ważne są wybory i nasze nastawienie. To jest moje życie. Ja chcę być z tego życia zadowolona. I to jest ta karta. Dziesiątce pentakli, dziesiątce monet. Taka ziemska karta, trochę męska, tak, w męskiej energii, ale chodzi tu o to, żeby właśnie będziemy nastawieni na to, żeby to życie konsumować, żeby się nim cieszyć, radować z naszymi bliskimi w dziesiątce pentakli, z naszymi, czy to jest rodzina, czy to są przyjaciele, nasi bliscy. I będziemy uważali, że tak, życie jest, trzeba iść do przodu. Super. W pracy. Ła! Potrąciłam lampę. I z takim nastawieniem przechodzimy do pracy w karcie kochanków. To jest zawsze karta, która mówi o tym, że współpracujemy.
Współpracujemy i będziemy we wrześniu, ale będziemy skorzy do współpracy. Współpracować z innymi osobami, które z nami pracują. I chodzi o to tutaj, żebyś lwie zbudował albo zadbał również o to, żeby była miła atmosfera, żeby, <laughs> no, karta kochanków, wiadomo, to nie chodzi o to, żeby się ściskać w pracy, ale żeby być mało, w okularach mi się ta lampa odbija, poczekajcie, przesunę. O, teraz chyba lepiej. Żeby być współpracujący, żeby być otwartymi, żeby dostrzegać dobre aspekty naszej pracy, którą mamy, żeby doceniać naszą pracę i to, że ją mamy. Może być tak, że nie wiem, do tej pory lwy nie były tak, no jest praca, to jest. A tutaj nas karty namawiają do tego, żeby powiedzieć, wow, ja mam w sobie zajebistą pracę. I ona spowoduje to, że ja jestem zadowolony. Robię to, co kocham. Robię to, co lubię. To, że tam się zdarzają różne sytuacje, to jest inna inszość. Ale generalnie mam to szczęście, że zarabiam, tak? Dostrzegajcie to, lwy. I tutaj karty Wam to pokazują, żebyście to dostrzegali. Lekcje trzeba odrabiać, lwy. A my jesteśmy dobrzy w odrabianiu lekcji. Więc proszę Cię, żebyś lwie miał dobre nastawienie do pracy, dostrzegał dobre, dobre strony. Zawsze powtarzam to, pewnie jak oglądałeś moje filmiki, to już to na pewno to zdanie słyszałeś, że jeżeli w pracy mamy 4 rzeczy, które nie działają i jedną rzecz, która działa, która sprawia, że mówimy o niej dobrze, to nie trzymamy się tych 4 rzeczy, które nie działają, tylko tej jednej, która nas po prostu pociągnie do góry. Ok? I tego proszę Was, zalecam Was, żebyście się we wrześniu złapały. Jeśli chodzi o finanse, możecie wejść lwy w jakieś spółki, jeżeli jesteście w spółkach, w jakichś kombinacjach z drugą osobą finansową, to ta spółka będzie się dobrze rozwijała. To wrzesień będzie taki harmonijny przy Waszym nastawieniu dobrym, to wszystko zależy od nastawienia. To ta spółka będzie funkcjonowała i jesteście w stanie zarobić pieniądze.
Finansowo może być całkiem dobry miesiąc, tylko musicie się dogadać co ile i kto ile. I pamiętajcie, że jak to wiemy w spółkach, bardzo ważne jest to, żeby domówić szczegóły. Kto, ile, jaki procent i tak dalej, tak? To jest to. Co Was może zaskoczyć? Mamy ósemkę buław. Będziecie bardzo aktywni w social mediach, możecie być aktywni w social mediach i to może być zaskoczenie dla Was. Możecie dużo gadać przez telefon, przez komunikatory. Możecie, jakieś sprawy bardzo przyspieszą. Ja bym tu jeszcze widziała, że coś, na co czekaliście, może w tym miesiącu się objawić. Ja bym wtedy w czytaniach prywatnych to bym już sprawdzała, co to jest, no ale tutaj nie, każdy czeka na co innego. Jeden na jakąś osobę, drugi na, nie wiem, na propozycję pracy, trzeci na spotkanie o pracę na przykład. Więc i to się może wydać wszystko w tym miesiącu wrześniu. Różne rzeczy w naszym życiu, w waszym również, bardzo przyspieszą, drogie lwy. Także to jest raczej dobra informacja. Co jeszcze? Jeżeli mamy jakieś plany, to warto je zacząć realizować we wrześniu i skoncentrować się na jednym punkcie, a nie 10 srok za ogon, bo nam się wtedy to rozpaćka. Nic z tego nie wyjdzie. Skoncentruj się na jednej, maksymalnie na dwóch przy karcie kochanków, na dwóch sprawach, które są dla Ciebie we wrześniu najistotniejsze i zacznij je robić i jest duża szansa, żeby one się udały. Ok? Bo co robić? No właśnie, mamy Królowę Kielichów. Dla nas lwy jest taka informacja: kochaj. <laughs> Pozwól siebie kochać i ty sam kochaj, ale ja bym tu powiedziała, oczywiście tak wszyscy mówimy, natomiast bądź akceptujący. To, że Kasia jest taka, a Basia jest taka, a Zygmunt jest taki, to taki jest. Nie zmienisz tego, ani go nie naprawiaj, nie polepszaj, nie pouczaj, nie komentuj, tylko bądź akceptujący, lwie, do swojego dziecka z miłością, do swojego partnera, jeżeli go masz, z miłością, akceptacją. On się nie zmieni. Widziały gały, co brały.
I tutaj jest zalecenie takie, zaakceptuj to, co masz w swoim życiu, a jeżeli chcesz coś zmienić, to to zmień. Ale wiecie, że nie będzie zmiany w momencie, kiedy nie będzie akceptacji i ujrzenia tego, co mamy. Rozumiemy, lwy? I taka właśnie ta akceptacja, że on jest taki, a ona jest taka, że mieszkam w takim miejscu, a mam taką pracę. Jeżeli tego nie zaakceptujesz, to będziesz w konflikcie ze sobą. To przejdziesz do asa mieczy i będziesz mówił albo tak, ja jestem głupi, głupia, a tu mamy czego nie robić. Ja jestem głupi, głupia i będziesz rozkminiał, a dlaczego Kasia powiedziała, że do mnie to i tamto i siamto, albo mnie obgaduje, albo coś tam. A dlaczego Zygmunt tam, on zrobił tak i tak? Zrobił i koniec, kropka. Zaakceptuj to i nie analizuj. Jeszcze może być informacja, uwaga lwy, jeżeli będziecie mieli ochotę przeprowadzić tak zwaną poważną rozmowę ze swoim partnerem, to błagam, nie rób tego we wrześniu. Ok? Proszę cię. Fatalny moment. Albo zrób to po 15 września. Już mamy 4 września, więc poczekaj. Namawiam cię gorąco, bo padną o dwa zdania za dużo, potem będziesz żałować efektu. Tak? Także tego nie róbmy. I to jest też niedobry moment na wdrażanie jakichś nowych inwestycji, nowych pomysłów. Wszystko przeciągnijcie do 15 września. Po 15 września. Dobra? Teraz po prostu miejcie dobrą postawę i nauczcie się akceptować swoje życie. Ogólną energią mamy Króla Buław. <laughs> Uwaga! Zacznę tym razem od singli. Drogie single, może się pojawić bardzo realna sytuacja na ognisty romans. I możesz się zastanawiać, droga lwico, drogi lwie, bo ja bym tu powiedziała przy tej ósemce buław jeszcze, że nie jeden kandydat, ani nie jedna kandydatka na kandydatkę. I będziesz rozważać, <laughs> oj lwie, Będziesz rozważać, <laughs> przepraszam, bo po prostu śmiać mi się chce, no powiem to. Możesz być trochę, lwie, taki, że będziesz i tu, i tu. A potem będziesz rozważał, która z opcji ci się będzie podobała. No dobra, no jesteśmy dorośli, każdy robi tak, jak uważa, prawda? Ja wiem, że król buław potrafi być bardzo atrakcyjny, więc no nie dziwię się. <laughs> Jeszcze inne single. Być może spotkasz kogoś, a ty uznasz, że coś jest z nim nie tak, że nie dasz mu szansy, albo będziesz jakoś tak odwlekać, o przepraszam, karta mi spadła. Odwlekać decyzję o randce, bo możesz dostać taką propozycję o randce i będziesz tak, a bo ja teraz nie mogę, a coś tam i to ci się rozmyje. Przy królowej kielichów zgódź się. Jeżeli dostaniesz singielko, singlu, propozycję spotkania randki, ja bym poszła. Przy królu buław jak najbardziej. Niektóre single w ogóle dojdą do wniosku, patrzę na te karty, nie, to będą tak ględzić, że w świecie zewnętrznym możecie tak ględzić, że nie chcecie chodzić na randki. No i nie pójdziecie. No wasze święte prawo. Ale tak naprawdę, lwie drogi, tak nie jest. Uważam, że masz ochotę chodzić na randki i zweryfikuj sposób myślenia, ok? I zacznij właśnie, bo jeżeli jesteś sam, to przez media społecznościowe może poznaj kogoś i umów się. I tu jest ogromna szansa w ósemce buław, w królu buław. Możesz mieć naprawdę dobry czas i się dobrze bawić. Pary. No właśnie. Macie dobre nastawienie. Jeżeli jesteś w parze, to to, co powiedziałam wcześniej, zaakceptuj swojego partnera takim, jaki on jest. Nie naprawiaj go. Jego nie naprawisz. Albo go bierzesz takiego z krzywymi <laughs> zębami, z odstającymi uszami, nie wiem, w polarze, bo za parę lat on się nie zmieni, być może zrobi sobie te zęby, ale jak nie będzie chciał, to tego nie zrobi. W związku z tym Będziesz po prostu się aż cała trzęsła, czy trząsł w nieakceptacji. Więc popracujcie w relacjach nad tym, jeżeli coś cię triggeruje u swojego partnera, triggeruje, czyli denerwuje cię coś u swojego partnera, to zobacz, popatrz na to jak na energię lustra, co jest takiego we mnie, że mnie to tak denerwuje. Może ja coś mam wspólnego z tą cechą, która mnie tak wprowadza w takie zdenerwowanie. Bo to najczęściej energetycznie, ja mówię pod względem energetycznym, tak to wygląda, że jak ktoś nas strasznie wkurza, to są jakieś nasze rzeczy, których albo nie widzimy, no i no to dlatego nas wkurzają u innych. A to się jak to zobaczysz, to po prostu to znika. Ale jak normalnie abracadabra. Działanie czarodziejskiej różdżki. Także zacznijcie, dziewczyny i panowie, akceptować swoich partnerów takimi, jakimi oni są. Z taką, jak to się mówi, szukam słowa, bezgraniczna miłość. Po prostu miłość, a może tak. Bo że bezgraniczna to chyba dzieci się tak, znaczy dzieci się tak kocha. Ja tak kocham swojego syna. <laughs> Bezgranicznie, a jest dorosłym facetem. Ale bezgraniczna miłość. Dostrzegaj w nim to, co dobre, a to, co niedobre, to pogadajcie ze sobą, bo możecie mieć bardzo dobry czas i bardzo namiętny czas, drogie lwy, w relacjach. No, super. Tylko jak przestaniecie dziamgolić. Wybierz, czy chcesz mieć świetny seks ze swoim partnerem, czy chcesz mieć nic i kłótnię. Bo cieniem ósemki buław są awantury. A mamy dwójkę do wyboru. Albo ten kruk, albo ten kruk. Jeden kruk to jest ten, że zacznę pracować nad tym, żeby dostrzegać fantastyczne cechy mojego partnera i w związku z tym, nie wiem, być miła dla niego, no nie wiem jak... I mamy wtedy, jest szansa na fajną relację i fajny seks. Albo mamy awantury w relacjach. Te dwie energie są tutaj równorzędne. Od ciebie, lwie, zależy, co wybierzesz. Na czytaniu prywatnym już bym patrzyła, o co chodzi z dwójką mieczy. Nie? Co masz, co ci tam po głowie chodzi. I to wychodzi. Chodzi, chodzi, wychodzi.
Także w relacjach zwróćcie uwagę na to, że wasz partner jest taki, jaki jest. Dla wszystkich lwów na zakończenie może być dynamiczny dla was, dla nas miesiąc. Uwaga na to, żeby trzymać nerwy na wodzy, znaczy na postronku, tak? I czasami sobie powiedzieć, nie wybuchać, bo król buław lubi przygody, lubi wybuchnąć czasami z awanturą w ósemce buław, ale też może być fantastyczny czas na to, żeby się świetnie bawić, mieć romanse, kapitalny seks, dobrą energię, będzie nam się chciało, będziemy zmieniać, pod warunkiem, bo będziemy mieć dobre nastawienie, że nie będziemy przeprowadzać poważnych rozmów, bo to niedobry moment do 15 września i będziemy akceptować to, co się u nas dzieje, naszych bliskich, naszych przyjaciół, naszych bliskich po prostu, ale w ogóle ludzi, z którymi pracujemy, z którymi jesteśmy, z którymi się spotykamy. Dobry miesiąc, możemy dużo zadziałać. Jeżeli masz ochotę, nie wiem, otworzyć coś, pogłębiać firmę, rozwijać coś, to król buław mówi tak, jak najbardziej rób to. Ok? Czy ja mam coś jeszcze, lwy, do Was? To chyba wszystko. Życzę nam wszystkim wspaniałego września, żebyśmy byli właśnie aktywni. A, jeszcze w Królu Buław, jeżeli mamy ochotę na sporty, lwy, to jak najbardziej, uwaga tylko, żeby kręgosłupa nie przeciążyć, ale jak najbardziej sporty są dobrze widziane, będziemy się świetnie czuły. Dobry moment też na popracowaniu nad sylwetką. Ściskam Was, lwy, bardzo, bardzo gorąco. Pozdrawiam, życzę Wam wspaniałego września. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Zrobię filmik na nowy rok numerologiczny, ale mi przyszło dzisiaj do głowy, raków też pytałam, to jeszcze Was zapytam. Myślicie, że to dobry pomysł, że nie znaków zodiaku, tylko zrobię filmik jedynka, dwójka na numerologiczny, czyli pod kątem jedynki, dwójki, trójki i tak dalej, i tak dalej. To sobie dam link do opisu. W tym filmie nie, tylko w tej patrzeniu na nowy rok. Jeżeli ktoś nie umie, to sobie obliczy, którą jest cyfrą, liczbą. Liczbą czy cyfrą? Liczbą. No, <laughs> to będzie mógł sobie zobaczyć. Powiedzcie, co o tym myślicie, bo jak nie, to ja się mogę z tego wycofać. To tak dzisiaj mi przyszło. Pozdrawiam Was serdecznie, buziaczki, pa! Pa!